Witajcie kochani, dzisiaj będziemy robić długo oczekiwany kociołek na ognisko. Wykorzystamy do tego przede wszystkim mięsko, karkówkę, łopatkę, boczek i kapustę, pieczarki, cebula, papryka, ziemniaczki, marchewka, por, no i maggi, liście świeże, rwane z działki dziadka Józka, u którego właśnie jesteśmy i tutaj gościmy. Dlatego zaczynamy od krojenia mięska, zapeklujemy je i później będziemy układać wszystko po kolei w naszym kociołku. Zaczynajmy! I pamiętajcie, jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, zasubskrybujcie i wciśnijcie dzwonek, by być na bieżąco, bo dzieje się i to dużo się dzieje fajnych rzeczy, a przede wszystkim smacznych. Hej! Mam piękny kawałek boczku, ale najpierw, zanim damy boczuś, bierzemy pierwsze liście kapusty i wykładamy nasz garnek. Potem dam boczek i następne, następne produkty. Lecimy. Odciąłem skórę, daję ją na same dno naszego garnka, po czym, jak wspomniałem, wykładam tymi dużymi liśćmi, które nie będą do jedzenia. One są jako ochrona naszych dalszych produktów. Jest mega. Teraz plastry boczku i dosłownie wyk- wykładamy boczusiem dno garnka.
Jak widzicie, boczku nie peklowałem. Ja go teraz e, lekko przyprawię. Dam sól, e, pieprz. E, boczuś jest na, prawie na samym dnie, dlatego wszystko, co spłynie, i tak, i tak ten boczek chwyci. Także nie musimy, nie musimy się tutaj w tej pierwszej warstwie skupiać na, na przyprawach. Jak brzydkiego listka mam. Wszystkie produkty, które użyję, będziecie mogli znaleźć na dole w opisie filmiku, także zapraszam tam. Będę dorzucał to wszystko wraz z warstwami systematycznie. Por, proszę bardzo. Chciałem zaznaczyć, że wszystko będzie krojone w bardzo grube plastry. Mamy to. Tak jak pieczarka, pieczarka na pół i wrzucamy. Trochę więcej dam e, grzybów, cebulki, papryki, marchewki na górę, ale w między, w międzyczasie również dam do środka, żeby wszystko ładnie przechodziło. Kapusta również. To nie koniec z tym, co wziąłem. Tu mam bardzo duży, dużą główkę kapuchy. Piękna na gołąbki, ale tym razem zobaczcie, takie po dwa centymetry nawet i rozrzucam je, przedzielając warstwę właśnie kapuchą. Proszę bardzo, jedną cebulę. Cebula również. Półtorej centymetra wkładam. Czerwona, biała. Warstwę mamy oddzieloną i teraz damy... Oj, popatrzcie, trafiła nam się brzydka cebulka, zatem odrzucamy ją. Weźmiemy drugą. Tak się zdarza. Patrzcie, jaka piękna magii. To jest magia. <laughs> I teraz weźmiemy się za łopatkę. Damy łopatkę, a na górę wrzucimy karkóweczkę. I tak jak wspomniałem, również duże kawałki. Mięsko odrzucę na bok i zapekluję, przemieszam sobie już w misce. Nie boimy się, naprawdę w kociołku przejdzie nam to mięsko, skruszeje, będzie delikatne, magicznie wręcz rozpływać się będzie nam w ustach. I teraz sól jodowana, odrobinę kardamonu, tymianku, delikatnie estragon. Oczywiście wszystko wedle uznania. Słuchajcie, kto jakie przyprawy lubi. Pieprz czarny. Również dodam trochę kolorowego. No i majranek, wiadomo. I dodajemy do naszego kociołka. Pięknie. Czyli możemy powtórzyć, powtórzyć znowu naszą akcję. Kapustka, papryka. Naprawdę nie bójmy się dużych kawałków. Możemy, ja wręcz tak zrobię, że będzie to z lekką górką, gdyż jak dostanie wszystko temperatury, ładnie nam to siądzie w naszym kociołku. No i wjeżdża nam karkóweczka. Karkówkę porcjuję prawie jak na grilla, do dwóch centymetrów paski.
Po czym dosłownie każdy plaster na sześć części. Aha, będziemy peklowali. Zatem do miseczki naszej. Zatem do miseczki naszej. Liście laurowy, ziele angielskie. Przykrywamy kapustką. Papryka. Dam jeszcze na górę dwa selery. Nasza marchewka. Oczywiście to wszystko jeszcze na koniec przykryję dwoma liśćmi kapusty, żeby nam się nie poprzypalały te grzybki, marcheweczki, tudzież nasza cebulka. Przykryję ładnie liśćmi kapusty. Mamy to! Proszę bardzo, nasza pokrywka dochodzi. Jeżeli byśmy mieli problem z dociśnięciem jej, możemy ją postawić chwilę do piętnastu minut i wtedy dokręcamy jeszcze raz ponownie. Jeżeli coś nam tutaj przeszkadzało, to, to na pewno dociśniemy to, jak środek dostanie temperatury.
Działkowe, fajne warunki, ale zobaczcie, nasz kociołek dochodzi powoli do końca na ognisku, a ja przygotuję teraz ziemniaczki, które wrzucę właśnie na ogień i one nam się fajnie upieką. Specjalnie robię mniejsze, wtedy wystarczy mi niecałe dwadzieścia minut. Ja poświęcę na to pół godzinki, żeby one ładnie, ładnie doszły do siebie na ogniu. Jednego wrzucę tak całego, wyjmę sobie go wcześniej, żeby spróbować, czy reszta jest już też dobra. Dobra. Pamiętajcie, że tak jak zdrowe jedzenie, dobre jedzenie, ważne jest również dobre, zdrowe picie. Ja najczęściej biorę kostki lodu, wodę gazowaną bądź niegazowaną. Zdrowsza jest niegazowana, ja lubię gazowaną. Kto co lubi. Wyciskamy cytrynkę. Mniej więcej na taki dzbanek daję półtorej, półtorej cytryny.
Już się nie mogę doczekać, zaraz wjeżdża nasz nasz kociołek. Jeszcze raz w tym miejscu chciałem wam podziękować wszystkim, że spędziliście ze mną te ostatnie filmy wakacyjne z przygody. To będzie ostatni chyba film z tego cyklu, a kolejne już będą ze studia, gdzie gotuję na co dzień dla was. Jak wspomniałem, mam testowego ziemniaczka. Uuu, jest, jest magia, zobaczcie. Lecę po następne. Troszkę dłużej nasz garczek był na ogniu, ale patrzcie, co tu się dzieje.
Kurczę.
O,
Kapusta?
No.
Ale zapachy.
Dobre.
Mm, to jeszcze nie widziałam takiego przyrządzonego.
teraz będziemy zabierać się do jedzonka.
Aż mi ślina pociekła potrójnie.
Słuchajcie.
I dobrze jest, jak się wybiera, żeby od samego dołu łapiemy.
I sru.
I proszę bardzo, proszę, jak mięsko się rozpływa. Łapiemy aż do boczusi.
Mm-hmm.
No, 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 no.
Proszę bardzo.
Dla kotusia.
Proszę. I tu mamy ziemniaczki, słuchajcie. Ostrożnie, bo są gorące. Otwieramy. Rozrywają. Hop. Hop. Ach!
Ajajajajaj.
Dzięki, dzięki, dzięki.
Proszę, proszę, proszę.
Dzięki Omo. Rarytasso Picasso.
Mega.
Już kartofli więcej rozwinąć.
Mięsko.
Mięsko rozpł- rozpływa się.
Zobaczcie. Rozpływa się. Dosłownie nie jest łykowate, nie jest przygotowane. Idealnie w punkt.
Mm. A smakuje jeszcze lepiej niż wygląda.
Ziemniaczki, jak wspomniałem, dwadzieścia pięć minut do trzydziestu maksymalnie przy ognisku kładziemy i są gotowe.
Pozdrawiamy przy okazji wszystkich krewnych, znajomych i nieznajomych.
Tych, co będą oglądali to.
O! Tych, co będą oglądali.
To pozdrawiamy, zapraszamy na Mazury.